W czasie II wojny światowej alianckie lotnictwo oraz marynarka raportowało dziwne światła, które występowały w sumie w kilku różnych miejscach świata. Zaczęło się w okolicy Afryki, później występowało w Azji, ale niezliczoną wręcz ilość razy występowało to na terenie samych Niemiec. Tak bardzo, że w 1945 roku, jeszcze przed zakończeniem wojny, zajmowała się tym prasa zachodnia. Czy wszyscy piloci ulegali jakimś zbiorowym halucynacjom? A może takiego pranka sobie wymyślili, nie mając jednak internetu i po prostu meldowali coś, czego nie widzieli? A może widzieli tę słynną Wunderwaffe, która mogła być, tak jak niektórzy spekulują, jakąś kosmiczną technologią Hitlera? Nazywam się Dominik Cwikła i zapraszam na nowy odcinek na kanale Na Tropie Obcych. Zjawiska świetlne, które są do tej pory tak naprawdę niewyjaśnione, mają nazwę Foo Fighters. Co ciekawe, nie wiadomo właściwie, skąd ta nazwa się wywodzi, jeśli chodzi o te Foo. Tu są różne przypuszczenia, że to z jakiegoś komiksu mogło być z jakiegoś powiedzenia, no tego nie wiemy. No ale ważniejsze jest, czego one dotyczą. Otóż nie jest to sprecyzowane, bo tak naprawdę mowa tutaj o jakichś dziwnych zjawiskach świetlnych, które no właśnie no nie zostały zidentyfikowane i do tej pory są tylko na ich temat spekulacje. I tak na przykład pod pojęciem Foo Fighters próbuje się podpinać na przykład to, co miało miejsce w Los Angeles w lutym 1942 roku. To był pierwszy odcinek na tym kanale, więc zachęcam, żeby Państwo sobie obejrzeli, jeśli go jeszcze nie widzieliście. Również tu to się zalicza przez niektórych do tej kategorii Foo Fighters, czyli dziwnych, niewyjaśnionych zjawisk świetlnych. No z tym, że problem polega tutaj na tym, to już jest moje osobiste zdanie, że jeśli chodzi o tę bitwę nad Los Angeles, czy też o Los Angeles, no to tam jednak widziano jakiś obiekt, był on sfotografowany i zdjęcia są, poobrabiane oczywiście, ale jednak są. Tymczasem te Foo Fighters, które widziano w pozostałych częściach świata, tak naprawdę dotyczą przede wszystkim zjawisk świetlnych. No i tak jak wspomniałem, im bliżej Niemiec, im bliżej końca wojny, tym one występowały częściej. Co ciekawe, pierwsze takie zjawisko Foo Fighters zameldowali nie piloci, choć później to głównie samoloty widziały te światła, ale załoga okrętu. I to w dodatku polska załoga okrętu. Otóż we wrześniu 1941 roku załoga transatlantyku SS Pułaski, który został przerobiony na potrzeby wojska dla aliantów, odbywał wówczas rejs z Dakaru do Suezu i zaraportował, iż w nocy dostrzegł dziwną kulę światła, czy też kulę ognia. Tylko że miała ona właśnie taki zielony kolor i oceniono, iż ma rozmiar połowy tarczy Księżyca. Sprawą zainteresował się brytyjski wywiad, dokładniej przebadał sprawę. No i jak zanotowano, ta kula miała się utrzymywać na skos od dziobu i towarzyszyć przez ponad godzinę temu okrętowi. W pewnym momencie natomiast ta kula zawróciła i z wielką prędkością się oddaliła. Jak podkreślano, nie mógł być to raczej samolot, ponieważ poruszał się z prędkością o wiele większą niż samoloty, przynajmniej te, które wówczas znano.
Kolejne doniesienia na temat tych tak zwanych Foo Fighters pochodzą z Morza Jawajskiego. 28 lutego 1942 roku, czyli rzeczywiście krótko po tym incydencie nad Los Angeles. Wówczas załoga okrętu ciężkiego krążownika USS Houston zameldowała, że widzi znaczną ilość żółtawych rozbłysków, które właściwie rozświetlały morze dookoła. Okręt ten zaraz krótko potem wziął udział w działaniach zbrojnych, tak, w bitwie morskiej. W dodatku został trafiony, więc załoga już nie skupiała się na tych światłach, więc nawet nie potrafił nikt dokładnie powiedzieć, co się z tymi światłami działo. Po prostu nagle później już ich nie widziano. Być może rzeczywiście tak samo jak w poprzednim przypadku nagle odleciały i nikt tego nie zauważył. No albo, no właśnie, mogło stać się coś innego. W każdym razie takie doniesienie było. Kolejne doniesienie również pochodzi z regionu Dalekiego Wschodu. W trakcie bitwy o Guadalcanal, jeśli dobrze wymówiłem tę nazwę, amerykańscy żołnierze posuwali się w głąb wyspy. No i 12 sierpnia 1942 roku żołnierze dostrzegli mnóstwo innych świateł. Miały one kolor zielony. Co ważne, było to ranek, czyli nie była to już noc, niebo było już widoczne. Z tych dokumentów, które później opublikowano, ponieważ sprawą zajmował się amerykański wywiad, żołnierze mieli widzieć około 150 takich świateł na niebie i na tyle dobrze je widziano i tak poważnie sprawę potraktowano, że spodziewano się, że będzie to japoński nalot. W związku z tym oddziały otrzymały alarm przeciwlotniczy, no i spodziewano się bombardowania. No ale bombardowanie nie przyszło. Po prostu światła przeleciały sobie, były w grupach po około 10-15 takich świateł, przelatywały, widoczne mimo dnia te światła były, przelatywały nad Guadalcanal, nad oddziałami amerykańskimi, no ale nic z nich nie spadło. Również do tej pory nikt nie wyjaśnił tego, co tam się stało i to zjawisko również zalicza się do Foo Fighters. Ale te pojedyncze incydenty, o których powiedziałem, to jest nic przy tym, co się działo w Europie. Pierwsze doniesienia o Foo Fighters pojawiały się już w momencie lądowania w Normandii tak naprawdę. Później okazyjnie pojawiały się takie doniesienia. W momencie zaś, gdy był już przełom roku 44 i 45, gdy ofensywa aliantów dochodziła do terenów niemieckich, wówczas nie było praktycznie tygodnia, żeby wojsko nie raportowało dziwnych świateł, których przeznaczenia nikt tak naprawdę nie rozumiał. Mało tego, ta sprawa rozgrzewała opinię publiczną na Zachodzie tak bardzo, że już wówczas media zachodnie zaczęły się nią zajmować. I tak oto w marcu 1945 roku magazyn Times opisał sprawę. Cytuję. Jeśli mamy do czynienia z mistyfikacją lub złudzeniem optycznym, to nasi piloci z pewnością mieli do czynienia z najdziwniejszą tajną bronią wroga, jaką kiedykolwiek napotkali.
W ubiegłym tygodniu stacjonujący we Francji piloci dywizjonu nocnych myśliwców złożyli relacje z całego ciągu dziwnych spotkań z kulami ognia, które od miesiąca towarzyszą im w lotach nad Niemcami. Nikt nie był w stanie powiedzieć, czego, jego zdaniem, owe kule ognia chciały dokonać. Piloci są zdania, że to nowa broń psychologiczna Niemców. Zgodnie z ich relacjami światła trzymały się bardzo blisko ich maszyn i towarzyszyły im na odcinku wielu mil, by w końcu przyspieszyć i zniknąć. Koniec cytatu. Tak opisywał sprawę Times w marcu 1945 roku, czyli to było zjawisko powszechne. Mnóstwo osób to widziało, mnóstwo żołnierzy, mówiło się o tym. No i pojawia się tutaj właśnie ten motyw tajnej broni Niemców. Czy mogła to być rzeczywiście jakaś broń, nad którą pracowali Niemcy, naziści? Otóż jak najbardziej. O tajnych broniach Hitlera istnieje mnóstwo przeróżnych teorii, mniej lub bardziej wiarygodnych. No i tak naprawdę tutaj zajmiemy się jedną z nich, ponieważ są całe grupy, które przekonują, że Niemcy mogli mieć dostęp do jakiejś kosmicznej technologii, do latających spodków, do napędu antygrawitacyjnego. I oczywiście nie jest potwierdzone istnienie czegoś takiego tak ściśle, o tyle nie ma też stwierdzenia wśród historyków, że coś takiego istnieć nie mogło. No i szanowni Państwo, są w pewnych kwestiach przesłanki wskazujące, że rzeczywiście coś mogło być na rzeczy i rzeczywiście, gdyby się okazało, że ta wojna trwałaby te kilka tygodni albo miesięcy dłużej, to być może rzeczywiście ta niemiecka Wunderwaffe, czyli cudowna broń, mogłaby odwrócić losy wojny. Tutaj też należy zaznaczyć, że pojęcie Wunderwaffe pojawiło się już w propagandzie niemieckiej po tych wszystkich klęskach, tak? Kiedy Niemcy zaczynały dostawać łomot na wszystkich frontach. Propaganda niemiecka głosiła, że Niemcy pracują nad Wunderwaffe, tą cudowną bronią, która wszystko odmieni. Zaznaczają też niejednokrotnie, że chodzi tu o jakąś broń lotniczą, tak? Jakieś pojazdy latające, które odmienią przebieg wojny. Kwestia widoczności jakiegoś latającego spodka jest jak najbardziej możliwa, ponieważ jest jeden prototyp, który potwierdzony jest historycznie i żaden historyk nie będzie go podważał, który ma dziwny kształt i został skonstruowany. Chodzi o samolot Artura Saka, SAK AS-6. Jest to jedyny opracowany przez Niemców w czasie II wojny światowej samolot o kolistych skrzydłach. Tutaj na zdjęciach Państwo widzą, jak ten model wyglądał. Rzeczywiście, jeżeli ktoś spojrzy na niego, czy to jakoś z góry, albo szczególnie z dołu, mógł mieć wrażenie, że widzi latający spodek. Chociaż był to tylko i wyłącznie samolot. Mało tego, on nie został przyjęty przez Luftwaffe. No, podczas testów okazywało się, że silnik jest zbyt słaby, są problemy z jego sterownością, no a jednocześnie już dostawali łomot, w związku z tym potrzebowali surowców i stwierdzono, że ten prototyp rozbiorą na surowce. Natomiast wiadomo, że on został wyprodukowany w 1944 roku, ten jeden egzemplarz tego samolotu, w zakładach Mitteldeutsche Motorenwerke. No i właśnie tutaj wiemy, że rzeczywiście on wyglądał od dołu jak latający spodek, ale też są spekulacje, że Pewna konstrukcja, która wygląda jak latający spodek, również powstała na podstawie technologii niemieckiej. W 1953 roku Kanadyjczycy stworzyli maszynę, którą nazwano Avrocar. To był okrągły statek powietrzny, który w założeniach miał wzbijać się i lądować pionowo i w bardzo szybkim czasie miał osiągać prędkość ponaddźwiękową. Planowano, że nawet 2400 km na godzinę, czyli potężna maszyna jak na tamte czasy. Są nawet dostępne już zdjęcia, bo ten projekt został odtajniony po wielu latach. Są zdjęcia i ma te krótkie filmy z testów tej maszyny. No i rzeczywiście ona wygląda jak latający spodek, co tu dużo mówić. Potrafi się unosić nad ziemią, ale projektu ostatecznie wojsko nie przyjęło. Dlaczego? Ano dlatego, że po pierwsze były problemy ze sterownością, a po drugie no miał to być statek latający, tymczasem osiągał on wysokość do 1,5 metra nad ziemią. Tylko że, no właśnie, no nie został on przyjęty, Kanadyjczycy zrobili chłam. Z tym, że właśnie ten model jest obiektem spekulacji niepozbawionych podstaw, jeśli chodzi o technologię niemiecką. W latach 50. i 60. zaczęto już mówić o UFO, tak? Było to już po tym incydencie w Roswell, ludzie gdzieś, czy media, czy jacyś mieszkańcy donosili o dziwnych obiektach na niebie. Zaczęła się już taka powoli tworzyć dyskusja na temat UFO i ewentualnie kosmitów. I w latach 50. i 60. również byli pracownicy, czy to rządów, czy wojsk niemieckich i włoskich zaczęli się wypowiadać. Zaczęły pojawiać się artykuły właśnie dotyczące czy to tych UFO, czy też prac nad tą rzekomą Wunderwaffe, nad którą Niemcy mieli pracować. No i wśród tych artykułów pojawił się artykuł profesora Giuseppe Belluzza, włoskiego naukowca i byłego włoskiego ministra gospodarki narodowej. On napisał taką frazę, że różne rodzaje dysków latających zostały zaprojektowane w Niemczech i we Włoszech już w 1942 roku. Dalej profesor Belluzzo pisze, iż miały mieć one dziwny napęd w kształcie dzwonów i być napędzane nieznaną mu mocą. Te spekulacje jeszcze mocniej są podsycane ze względu na artykuł inżyniera Rudolfa Schrievera, który w rozmowie z Der Spiegel powiedział, że jego zespół BMW w Czechosłowacji miał zaprojektować statek napędzany przez obracanie się płaskich łopatek turbiny o 15-metrowej średnicy. I te projekty miały zostać wykradzione po wojnie i właśnie wiele osób spekuluje, że ten avrocar kanadyjski został zaprojektowany na podstawie tych materiałów, które mieli ukraść alianci. Rzeczywiście tutaj kwestia latającego spodka się pojawia, być może właśnie plany były niepełne. Nie można oczywiście też wykluczyć, że ci wspomniani trochę ubarwiali rzeczywistość albo po prostu kłamali. No w końcu mówimy o byłych pracownikach rządu nazistowskiego, a raczej niechętnie się ludzie do niego przyznawali, nawet dzisiaj się niechętnie przecież przyznają takiej współpracy, jest to karalne chociażby w Niemczech. No a tym bardziej świeżo po wojnie, kiedy przecież żyli ludzie, którzy pamiętali, te wspomnienia były bardzo świeże, więc mogli próbować się tak wybielać, zwracając uwagę na jakieś tajne bronie, jakieś kosmiczne projekty.
Zwolennicy teorii o kosmicznej technologii Hitlera tutaj przytaczają istnienie, rzekome istnienie maszyn, które zbiorczo nazywano haunebu, jeśli dobrze to wymówiłem. Istnienia takich maszyn nie potwierdzono, natomiast nie stwierdzono, że nic takiego nie było, ponieważ rzeczywiście są pewne poszlaki wskazujące, że nad tego typu technologią Niemcy mogli pracować. To, co łączy te wszystkie relacje, doniesienia czy spekulacje, jest to, że rzeczywiście miały być to maszyny, które przypominają latający spodek. No i biorąc pod uwagę ten kanadyjski avrocar, nie można wykluczyć, że generalnie taki zamysł był obecnie wśród ówczesnych inżynierów obecny. Miały być też wyposażone w napęd antygrawitacyjny, szanowni państwo. Tutaj jest już taka bardzo gruba spekulacja, no bo przecież coś takiego jak napęd antygrawitacyjny nie istnieje, prawda? No teoretycznie nie, natomiast tutaj pojawiają się takie teorie. W 2000 roku wydano książkę Prawda o Wunderwaffe. Autor tam twierdzi, że rzeczywiście Niemcy pracowały nad napędem antygrawitacyjnym lub czymś podobnym. I on tutaj przywołuje rzekomo przeczytane przez niego stenogramy byłego oficera SS Jakoba Sporrenberga. Miał napęd tego haunebu w kształcie dzwonu, cytuję, miałby być wypełniony rtęcią lub substancją fioletowego koloru. Ciecz ta nosiła nazwę xerum 525. Koniec cytatu. Jeśli chodzi o produkcję tego, no rzekomą produkcję tego napędu antygrawitacyjnego, miała się ona odbywać w fabrykach Skody w Pradze oraz w Górach Sowich, między innymi w ośrodku Riese. Osobiście mi się zdarzyło być właśnie w ośrodku Riese w celach turystycznych. Jest tam pan przewodnik, który oprowadza i tłumaczy, co tam dokładnie było w tym kompleksie. Oczywiście zaznaczono, że raczej nie pracowano tam nad V2 ani żadnymi tajnymi broniami, ale z drugiej strony nikt nie wie do tej pory tak naprawdę, po co ten wielki kompleks podziemny miał powstawać, bo Niemcy go nie ukończyli. Przyszli Sowieci, budowa przerwana z oczywistych względów. Wiadomo, że tam zsyłano ludzi różnych narodowości do przymusowej pracy w ciężkich warunkach. Po kilku miesiącach wielu ludzi tam umierało ze względu na wilgotność powietrza, plus oczywiście katorżniczą pracę. Nie wiadomo jednak, czemu kompleks Riese miał służyć. Są spekulacje, że to miały być bunkry dla Hitlera albo właśnie ośrodek do prowadzenia tajnych prac nad tajnymi broniami, no ale to są wszystko spekulacje. Nie można wykluczyć, że rzeczywiście jednak coś takiego mogło się tam odbywać, jakieś przynajmniej testy prototypowych maszyn pionowego i pionowego lądowania i startowania. Czy rzeczywiście chodziło o latający spodek? No nie wiemy tego, tak? No oczywiście żaden historyk nie powie, że tak było. No ale są pewne, jak wspomniałem, te spekulacje, że tak mogło być. No i również należy wspomnieć na koniec, że koło ośrodka Riese znajdowały się złoża uranu. Sowieci już je wyeksploatowali, jak się dowiedzieli, że tam są, więc obecnie ich tam nie ma. Wówczas jednak były. I tutaj kolejne teorie się pojawiają, że właśnie być może ten tajemniczy napęd antygrawitacyjny, ta kosmiczna technologia potrzebowałaby uranu. Szczególnie, że wiemy o tym akurat z wielu dokumentów w różnych miejscach, ośrodkach badawczych, które później alianci przejmowali, podczas wyzwalania Niemiec, że rzeczywiście zdarzało się tam wykrywać radioaktywność w małym stopniu. Nie wiadomo, czy to chodziło o niemiecką bombę atomową, czy może jednak o ten napęd. To wszystko są niestety spekulacje. Nie wiemy, jak było naprawdę, już się raczej tego nie dowiemy, nic więcej ponad to, co wiemy, tak? No ale wiemy tyle, że rzeczywiście były plany czegoś, co wygląda jak latający spodek. Krótko po wojnie Kanadyjczycy stworzyli pojazd, który po prostu jest latającym spodkiem. Nie unosi się, co prawda, przynajmniej oficjalnie, na jakąś dużą wysokość, ale jednak rzeczywiście potrafi wystartować w górę i tak samo wylądować. Być może, gdyby go dopracowano, nie wiem dokładnie, jakie były przyczyny tych wszystkich problemów, czy po prostu się zniechęcono szybko, czy jednak stwierdzono, że nie no, absolutnie to nie może działać. Nie wiemy, dlaczego dokładnie to zarzucono. Nie wiemy, czy rzeczywiście też to zarzucono, no bo oficjalne informacje jedno, a rzeczywistość drugie. No jak było naprawdę, dowiemy się być może kiedyś, chociaż pewności nie ma. A ja dziękuję za uwagę, zachęcam do zasubskrybowania kanału Na Tropie Obcych, zachęcamy także do udostępnienia tego materiału w Waszych mediach społecznościowych. No i żegnam się z Państwem, Dominik Cwikła, do zobaczenia następnym razem.